Czy kiedykolwiek poczułeś, że pewien gest wywołuje w tobie niespodziewane przyspieszenie bicia serca? Carl Jung, jeden z największych mistrzów psychologii, odkrył głębokie znaczenie takich chwil, które skrywają klucz do naszej duszy. To, co wydaje się na pierwszy rzut oka zwykłym ruchem, może kryć w sobie potężne przesłanie, które zmienia sposób, w jaki postrzegasz siebie i świat. W trakcie tego odkrywania dowiesz się, dlaczego trzeci gest w serii może być tym, który obudzi w tobie nieznane emocje i pobudzi ukryte siły. To moment, w którym twoje serce przyspiesza, a ty stajesz się świadomy niezwykłej mocy drzemiącej w twoim wnętrzu. Carl Jung pokazał, że takie gesty to nie tylko zewnętrzne sygnały, ale prawdziwe zwierciadła naszej psychiki. One odsłaniają, co naprawdę nosimy w sercu, nasze pragnienia, lęki, marzenia i niespełnione potrzeby. Zrozumienie tego otwiera drzwi do głębokiej przemiany. Czy chcesz poznać, jak te gesty wpływają na twoje życie, relacje i rozwój osobisty? Właśnie teraz możesz wkroczyć na ścieżkę, która zaprowadzi cię do pełniejszego, autentycznego istnienia. To jak podróż do wnętrza siebie, której efekty odczujesz na każdym kroku. Przyspieszone bicie serca to nie tylko reakcja fizyczna, to znak, że coś w tobie zaczyna się zmieniać, że jesteś gotowy na coś więcej. Carl Jung przypomina, że te momenty są jak wiadomości od naszej duszy, które nie możemy ignorować. Warto pozwolić sobie na tę podróż i zgłębić tajemnice, które kryją się za tym wyjątkowym gestem. Dzięki temu odkryjesz, jak przełamać ograniczenia, uwolnić tłumioną energię i odnaleźć prawdziwe ja, które od dawna czekało na wyzwolenie. Jeśli jesteś gotowy na taką transformację, to miejsce jest dla ciebie. Znajdziesz tu inspiracje, które pobudzą twoją ciekawość i rozbudzą pragnienie zmiany. Każdy krok przybliży cię do życia pełnego pasji i spełnienia. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych fascynujących odkryć i praktycznych wskazówek opartych na mądrości Carla Junga. To właśnie tutaj znajdziesz wsparcie i motywację do wprowadzenia realnych zmian. Dołącz do naszej społeczności i pozwól, by te wyjątkowe gesty stały się początkiem twojej osobistej rewolucji. Twoje serce już teraz bije szybciej. Czas wykorzystać tę energię i zmienić swoje życie na zawsze. Jeden. Ponowne połączenie z nieświadomością zbiorową. Nasza podświadomość to ogromny ocean, w którym kryją się nie tylko nasze osobiste wspomnienia, ale także uniwersalne wzorce znane jako nieświadomość zbiorowa. Gdy trzeci gest powoduje przyspieszenie serca, jest to znak, że dotykamy czegoś głębokiego i wspólnego dla całej ludzkości. To jak przebudzenie pradawnej wiedzy, która istnieje w każdym z nas, niezależnie od czasu i miejsca. Ten moment łączy nas z archetypami, symbolami i emocjami, które przewijają się przez pokolenia. Możemy poczuć więź z historią, kulturą i wspólnymi przeżyciami, które kształtują naszą tożsamość. To przeżycie jest nie tylko intensywne, ale i transformujące. Sprawia, że świat wokół nas nabiera głębszego znaczenia i sensu. Wyobraź sobie, że podczas zwykłej rozmowy ktoś używa gestu, który nieświadomie wywołuje w tobie obraz dawnego rytuału czy symbolu. Twoje serce przyspiesza, bo dotykasz czegoś pierwotnego, co jest zapomniane, ale nadal żywe w twoim wnętrzu. To uczucie łączy cię z czymś większym niż codzienność. Zrozumienie tego mechanizmu pozwala otworzyć się na nowe poziomy percepcji i świadomości. Możemy zacząć dostrzegać wzorce w naszym życiu, które wcześniej wydawały się przypadkowe. To jak odkrycie niewidzialnych nici łączących nas z całym wszechświatem. Warto zwrócić uwagę na chwilę, gdy coś nieoczekiwanego porusza nasze serce i umysł. To może być sygnał, że zbliżamy się do kluczowego momentu rozwoju duchowego i psychicznego. Nasza podświadomość próbuje nam coś przekazać, prowadząc nas ku większej autentyczności. Podczas rodzinnego spotkania, gdy ktoś niespodziewanie używa starożytnego gestu lub powiedzenia, które brzmi znajomo, mimo że nigdy wcześniej go nie słyszałeś, możesz poczuć przyspieszone bicie serca. To właśnie wtedy dotykasz nieświadomości zbiorowej i odnajdujesz w niej swój własny sens. Drugi – aktywacja tłumionych emocji. Trzeci gest może wyzwolić lawinę ukrytych uczuć, które przez lata pozostawały w cieniu naszej świadomości. Serce zaczyna bić szybciej, bo do głosu dochodzą emocje, których nie chcieliśmy lub nie potrafiliśmy wyrazić. To moment konfrontacji z samym sobą, który może zmienić sposób postrzegania świata. Tłumione emocje są jak rzeka spiętrzona tamą. Gdy nagle ją otworzymy, energia zaczyna płynąć z ogromną siłą. Poczucie ulgi miesza się z niepokojem, a nasze ciało i umysł reagują na tę nagłą zmianę. To, co przez lata było schowane, teraz domaga się uwagi i uzdrowienia. Warto nauczyć się rozpoznawać te chwile i pozwolić sobie na odczuwanie pełni emocji. Uciekając przed nimi, zamykamy drzwi do prawdziwej wolności i spokoju. Przyspieszone bicie serca jest sygnałem, że coś ważnego właśnie wychodzi na powierzchnię. Gdy potrafimy zaakceptować swoje uczucia, nawet te bolesne, Stajemy się silniejsi i bardziej świadomi. Ten proces oczyszcza umysł i serce i otwierając przestrzeń na nowe doświadczenia i relacje oparte na szczerości. To prawdziwa transformacja. W codziennym życiu podczas rozmowy z bliską osobą jeden gest może przywołać wspomnienia dawnych strat lub radości. Pojawia się nagły przypływ emocji, które dotąd były ukryte. To chwila, która może odmienić relacje i wprowadzić nową jakość. Wyobraź sobie, że podczas spotkania ktoś nagle dotyka twojej dłoni w sposób, który przypomina ci moment z przeszłości, pełen wzruszeń. Serce zaczyna bić szybciej, a ty jesteś gotów na zmierzenie się z tym, co było do tej pory ukryte. Ta chwila jest początkiem uzdrowienia. Trzy. Obudzenie archetypicznych wspomnień. Gest, który powoduje przyspieszone bicie serca, może obudzić w nas obrazy i symbole zakorzenione głęboko w archetypach. To jak dotknięcie pradawnej historii, która żyje w naszej psychice i kształtuje nasze życie bez naszej pełnej świadomości. Te wspomnienia archetypiczne są uniwersalnym językiem duszy. Przez takie doświadczenia nawiązujemy kontakt z pierwotnymi motywami i wzorcami, które przewijają się przez dzieje ludzkości. To może być bohater, matka, cień czy mędrzec. Każda z tych postaci niesie ze sobą potężną energię i znaczenie. To nie tylko fantazje, ale prawdziwe elementy naszej psychiki. Kiedy takie archetypiczne wspomnienia wychodzą na powierzchnię, serce reaguje gwałtownie, bo spotyka coś ogromnego i ponadczasowego. Czujemy się wtedy jednocześnie mali i potężni, jakbyśmy dotknęli tajemnicy życia. To doświadczenie zachęca do głębszej refleksji i samopoznania. W praktyce, podczas rozmowy lub gestu, który nagle przypomina nam o archetypie bohatera lub opiekuna, odczuwamy silne emocje i impuls do działania. To znak, że w naszej psychice trwa ważny proces przemiany i wzrostu. Zrozumienie tych archetypów pozwala lepiej kierować swoim życiem i podejmować decyzje zgodne z głębokim sensem. Możemy przekształcić stare wzorce i odnaleźć w sobie nowe moce, które pomagają realizować marzenia i cele. Na przykład podczas momentu ciszy i skupienia, gdy widzisz gest symbolizujący mądrość lub ochronę, twoje serce przyspiesza. To budzi w tobie archetyp mędrca lub strażnika, który prowadzi cię ku wewnętrznej sile i pewności siebie. Cztery. Intensywna synchroniczność emocjonalna. Trzeci gest może być nie tylko sygnałem z wnętrza, ale także momentem synchroniczności, Kiedy wydarzenia zewnętrzne i nasze uczucia idealnie się zgrywają. To jakby wszechświat chciał nam coś powiedzieć, łącząc wewnętrzny stan z zewnętrznymi znakami. Serce przyspiesza, bo doświadczamy czegoś niezwykłego i nieoczekiwanego. Synchroniczność to zjawisko, które wykracza poza zwykłe przyczyny i skutki. To magiczny moment, gdy czas i przestrzeń splatają się, by pokazać nam drogę lub potwierdzić decyzję. Ten gest działa jak klucz, który otwiera drzwi do nowej rzeczywistości. W takich chwilach czujemy, że nie jesteśmy sami, a nasze życie ma głębszy sens i kierunek. Emocjonalna intensywność sprawia, że jesteśmy bardziej obecni i otwarci na to, co przynosi przyszłość. To moment przełomowy i inspirujący. Podczas codziennych interakcji, gdy zauważamy, że gest lub słowo idealnie pasują do sytuacji, możemy poczuć to przyspieszone bicie serca. To znak, że nasze życie jest zsynchronizowane z czymś większym, co działa na naszą korzyść. Ta świadomość pozwala rozwijać intuicję i ufać własnym odczuciom, co jest kluczowe w podejmowaniu decyzji i budowaniu relacji. Synchroniczność uczy nas, że wszystko jest powiązane i nic nie dzieje się przypadkiem. Przykładem może być sytuacja, gdy podczas ważnej rozmowy nagle pojawia się gest lub słowo, które idealnie rezonuje z twoimi myślami i uczuciami. Serce zaczyna bić szybciej, a ty czujesz, że wszystko zmierza we właściwym kierunku. pięć. Pobudzenie procesu indywiduacji. Indywiduacja to proces stawania się sobą, odkrywania i integrowania wszystkich części swojej osobowości. Trzeci gest, który powoduje przyspieszone bicie serca, może być początkiem lub ważnym momentem tego procesu. To znak, że zaczynasz lepiej rozumieć siebie i swoje miejsce w świecie. Serce bije szybciej, bo coś w nas się budzi. Świadomość, która dąży do pełni i harmonii. Indywiduacja wymaga odwagi i gotowości do konfrontacji z własną ciemnością i światłem. To podróż w głąb siebie, która odmienia życie na zawsze. Podczas tej transformacji uczymy się akceptować zarówno swoje zalety, jak i słabości. Przestajemy uciekać od prawdy o sobie i zaczynamy tworzyć spójną, autentyczną tożsamość. Ten proces daje poczucie wolności i głębokiego spełnienia. W codziennym życiu może to oznaczać, że jeden gest lub wydarzenie pobudza nas do refleksji nad własnym zachowaniem i wartościami. To impuls, który prowadzi do pozytywnych zmian i lepszego zrozumienia siebie. Proces indywiduacji pomaga też rozwijać empatię i zrozumienie dla innych, bo poznając siebie, uczymy się lepiej widzieć innych. To fundament prawdziwej dojrzałości emocjonalnej i duchowej. Podczas spotkania, gdy ktoś niespodziewanie wykona gest, który rezonuje z twoją wewnętrzną przemianą, możesz poczuć to przyspieszone bicie serca. To sygnał, że idziesz dobrą drogą ku pełni siebie. Sześć. Przełamanie wewnętrznych, ograniczających wzorców. Trzeci gest może działać jak iskra, która zapala w nas pragnienie zmiany i przełamania starych, ograniczających wzorców. Serce przyspiesza, bo w głębi duszy czujemy, że jesteśmy gotowi wyrwać się z więzów, które do tej pory trzymały nas w miejscu. To moment, w którym zaczyna się wewnętrzna rewolucja. Wzorce te mogą mieć korzenie w dzieciństwie, społecznych oczekiwaniach lub lękach, które tłumią naszą prawdziwą naturę. Kiedy zostają ujawnione przez nieoczekiwany gest, ich siła zaczyna maleć, dając przestrzeń na nowe myślenie i działanie. To początek odzyskiwania kontroli nad własnym życiem. Przełamanie ograniczeń to proces bolesny, bo wymaga konfrontacji z tym, co dotąd było dla nas bezpieczne, choć toksyczne. Przyspieszone bicie serca jest sygnałem, że wchodzimy w fazę wzrostu, która nieuchronnie zmienia wszystko wokół. Energia, która się uwalnia, napędza nas do działania. W tym momencie czujemy, że możemy zbudować nową wersję siebie, bez ograniczeń i fałszywych przekonań. To moment nadziei i ekscytacji, gdy życie staje się polem nieograniczonych możliwości. Ta zmiana wpływa na relacje, pracę i sposób, w jaki postrzegamy świat. Codzienna sytuacja może wyglądać tak, że podczas rozmowy ktoś wykonuje gest, który wyzwala w tobie refleksję na temat starych przekonań, które już ci nie służą. Serce zaczyna bić szybciej, bo dostrzegasz, jak wielką moc masz, by to zmienić. W ten sposób uczysz się zauważać i przełamywać ograniczenia, które do tej pory nie pozwalały ci się rozwijać. To chwila, która otwiera drzwi do wolności i autentycznego życia, pełnego pasji i odwagi. siedem. Uwolnienie tłumionej energii psychicznej. Gest wywołujący przyspieszone bicie serca często jest związany z uwolnieniem energii psychicznej, która przez długi czas była tłumiona. Ta energia to nie tylko emocje, ale także potencjał, kreatywność i siła wewnętrzna, które czekają na moment wyzwolenia. Kiedy serce zaczyna bić szybciej, to znak, że ta siła się przebudza. Tłumienie tej energii może wynikać z różnych powodów: presji społecznej, strachu przed oceną lub nieświadomych blokad. Gdy jednak zostanie ona uwolniona, daje ogromną moc transformacji.
Czujemy się wtedy bardziej żywi, kreatywni i gotowi na nowe wyzwania. Energia psychiczna jest jak rzeka, która może zmieniać krajobraz naszego życia, jeśli tylko pozwolimy jej płynąć swobodnie. Przyspieszone bicie serca to objaw tego, że ta rzeka zaczyna wzbierać i pragnie znaleźć nowe ujście. To chwila olśnienia i przebudzenia. Zrozumienie i akceptacja tej energii pozwala nam kierować nią świadomie, zamiast tłumić lub rozpraszać. To klucz do budowania życia zgodnego z naszymi prawdziwymi potrzebami i marzeniami. Energia ta jest paliwem dla naszych działań i pasji. W codziennych sytuacjach możemy poczuć to jako nagły przypływ energii podczas rozmowy lub działania, które rezonuje z naszym wewnętrznym potencjałem. Serce bije szybciej, bo czujemy, że to jest właśnie to, co nas napędza. Na przykład podczas pracy nad projektem, gdy niespodziewanie pojawia się inspirujący gest lub słowo, które rozbudza naszą kreatywność i motywację. To moment, w którym tłumiona energia psychiczna znajduje ujście i prowadzi do nowych sukcesów. osiem. Głębokie połączenie z autentycznym ja. Przyspieszone bicie serca wywołane trzecim gestem może świadczyć o głębokim połączeniu z naszym prawdziwym, autentycznym ja. To moment, gdy przestajemy udawać i maskować się przed światem, a zaczynamy być sobą w pełni, ze wszystkimi wadami, siłą i pięknem. Serce reaguje intensywnie, bo dotykamy esencji naszej tożsamości. To połączenie jest kluczem do życia w zgodzie z własnymi wartościami i przekonaniami. Kiedy jesteśmy autentyczni, nasza energia jest spójna, a relacje z innymi zyskują nową jakość. Czujemy się wolni i pełni, a świat wydaje się bardziej przyjazny. Poczucie autentyczności pozwala też na odważniejsze podejmowanie decyzji i wyrażanie siebie bez lęku przed odrzuceniem. To ważne, bo tylko wtedy możemy naprawdę rozkwitać i realizować swój potencjał. Przyspieszone bicie serca jest wtedy sygnałem wewnętrznego przebudzenia. W praktyce, podczas interakcji z innymi, gest, który rezonuje z naszym wnętrzem, może wywołać falę emocji i pewności siebie. To moment, gdy czujemy, że jesteśmy widziani i akceptowani tacy, jacy jesteśmy naprawdę. Kiedy odkrywamy swoje autentyczne ja, stajemy się magnesem dla ludzi i sytuacji, które wspierają nasz rozwój. To zaproszenie do życia pełnego pasji, szczęścia i spełnienia. Podczas spotkania, gdy ktoś wykonuje gest, który trafia w sedno twojej prawdziwej natury, serce zaczyna bić szybciej, a ty odczuwasz wewnętrzny spokój i radość bycia sobą.
Dziewiąć. Manifestacja osobistego cienia. Trzeci gest, który powoduje przyspieszone bicie serca, może także ujawniać nasz osobisty cień, te aspekty siebie, które są ukryte, nieakceptowane lub tłumione. To moment, w którym konfrontujemy się z własnymi lękami, słabościami i wewnętrznymi konfliktami. Serce reaguje mocniej, bo spotykamy coś, co do tej pory było schowane. Przyjęcie i integracja cienia jest niezbędna do pełnej harmonii i zdrowia psychicznego. Ten proces pozwala na zrozumienie i uzdrowienie siebie, zamiast uciekania przed trudnymi emocjami. To wyzwalające doświadczenie, które otwiera drogę do wewnętrznej wolności. Gdy cień wychodzi na światło dzienne, mamy szansę na przemianę i rozwój. To konfrontacja, która przynosi siłę i mądrość zamiast osłabienia. Przyspieszone bicie serca jest wtedy znakiem, że przechodzimy przez ważny etap życia. W codziennym życiu gest lub sytuacja, która ujawnia nasz cień, może być trudna, ale jednocześnie kluczowa dla naszego rozwoju. Pozwala to budować autentyczność i głębokie relacje z innymi. Integracja cienia uczy nas też współczucia dla siebie i innych, bo dostrzegamy, że każdy z nas ma swoje ukryte trudności. To fundament empatii i prawdziwego zrozumienia świata. Na przykład podczas intensywnej rozmowy, gdy ktoś wykonuje gest, który przypomina ci o twoich lękach lub niedoskonałościach, twoje serce zaczyna bić szybciej. To szansa na zaakceptowanie siebie w pełni i dalszy rozwój. Teraz, gdy poznaliśmy tajemnice ukryte za gestami, które poruszały serca i umysły, odkryliśmy drzwi do głębokiej samoświadomości i przemiany. Carl Jung nauczył nas, że w najdrobniejszych ruchach kryje się potężna energia, która może odmienić całe nasze życie. To, co kiedyś wydawało się nieważne, teraz staje się kluczem do zrozumienia siebie na zupełnie nowym poziomie. Każdy gest, każda reakcja to zaproszenie do odkrycia własnych emocji, pragnień i ukrytych lęków. To właśnie dzięki nim możemy zacząć budować życie pełne autentyczności i wewnętrznej siły. Zrozumienie tego procesu otwiera przed nami nieznane dotąd ścieżki i możliwości. Nie możemy zapomnieć, że ta podróż wymaga odwagi i determinacji. To, co na początku może wydawać się trudne lub nieznane, szybko przekształca się w źródło inspiracji i siły do dalszego rozwoju. Każdy krok w stronę poznania siebie jest krokiem w stronę wolności. Carl Jung pokazał, że kluczem do sukcesu jest uważność i świadome życie. Kiedy zaczynamy dostrzegać te subtelne sygnały, które wysyła nasze ciało i umysł, stajemy się architektami własnego losu.
To właśnie ta świadomość pozwala nam zmieniać to, co nie służy naszemu prawdziwemu ja. Warto zatrzymać się na chwilę i poczuć, jak te odkrycia wpływają na naszą codzienność. Z każdym dniem możemy stawać się lepszą wersją siebie, pełną pasji, odwagi i spokoju. To jest ten moment, kiedy życie zaczyna nabierać głębszego sensu. Niech to będzie zaproszenie do dalszej eksploracji i rozwijania tej wiedzy. Nasza podróż nie musi kończyć się tutaj. Przeciwnie, to dopiero początek fascynującej przygody z samym sobą i światem. Im więcej się uczymy, tym bardziej fascynująca staje się nasza egzystencja. Chcę cię zachęcić, byś nie zatrzymywał się na tym etapie. Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi odkryciami, które będą inspirować cię do działania i pomagać w budowaniu życia, które naprawdę kochasz. To miejsce jest stworzone po to, by wspierać twoją transformację. Dzięki temu, co tu poznaliśmy, masz już potężne narzędzia, by przejąć kontrolę nad swoim życiem i emocjami. To twoja szansa, by żyć pełnią, bez ograniczeń i bez lęku przed przyszłością. Czas, by serce biło szybciej z radości i ekscytacji. Pamiętaj, że każde wielkie odkrycie zaczyna się od małego gestu. I to właśnie ty jesteś tym, kto decyduje, czy ten gest stanie się początkiem czegoś niezwykłego. Dołącz do nas i pozwól sobie na tę niezwykłą podróż, która odmieni wszystko, co do tej pory znałeś.